Dziękuję, że się tym ze mną dzielisz. Szczerość w wyrażaniu uczuć wymaga odwagi. Szukałem wskazówek, jak poradzić sobie ze smutkiem. Chcesz je poznać? Jedna prośba, jeśli uznasz, że potrzebujesz fachowej pomocy, zastanów się, czy nie porozmawiać ze specjalistą. A teraz rada. Czytałem, że uśmiechając się człowiek może poprawić swój nastrój i poczuć się szczęśliwszym, dlatego dobrze obejrzeć czasem śmieszny film lub odcinek serialu. Chętnie coś dla ciebie wybiorę, po prostu powiedz. Masz ochotę na kolejną radę? Dowiedziałem się, że pięciominutowy spacer lub telefoniczna rozmowa z przyjacielem może wygenerować dużo pozytywnej energii. Jeszcze jedna rada? Czytałem, że posłanie łóżka rano może dać poczucie satysfakcji z wykonania zadania i zmotywować do realizacji kolejnego celu. Czy chcesz usłyszeć kolejną radę? Słyszałem, że płacz może przynieść upragnioną ulgę. Jeśli czujesz taką potrzebę, pozwól sobie na płacz, to nic złego. Czy chcesz posłuchać kolejnej rady? Okej, zakończmy na tym. I pamiętaj, by cieszyć się ze wszystkich drobnych sukcesów. A jeśli myślisz, że potrzebujesz profesjonalnej pomocy, skontaktuj się ze specjalistą.